Cześć, dzisiaj zrobimy z Telefunkena WT4 obiekt doświadczalny. Zawsze chciałem przetestować telefon pancerny, ale żaden babciofon. Dostałem możliwość zrobienia co tylko wymarzę z Telefunkenem, więc zacznijmy ten roller coaster już teraz. Smartfon wykonany z dobrych plastików, widać, że nie będzie go łatwo zmiażdżyć w teście. W sumie nie będzie go nawet problemem użyć do morderstwa, bo dostać czymś takim w głowę to nieprzyjemne doświadczenie zagrażające życiu i zdrowiu. Na początek oczywiście drop testy. Postanowiłem zrobić małą rozgrzewkę i niezobowiązująco porzucać sobie telefon na chodnik. Różne wysokości, różna siła pod zmiennymi kątami, na ekran, na plecy, na boki. Po chwili dopiero ogarnąłem, że jeszcze jest folia na ekranie, która się rysuje, więc trzeba ją zdjąć. Telefon trochę się podrapał, ale jest zdecydowanie cały. Skoro mamy taką obudowę i certyfikat IP67, to zakopmy naszego Telefunkena. Zabawa o tyle fajna, że wspominam swoje dzieciństwo. Dobra, wrzucamy go do ziemi i jeszcze go zakopujemy. Sadystą nie jestem, więc nie trzymajmy go tak długo. Kilka ruchów szpadem i wydobywam go na powierzchnię. Jak widać, jest cały i zdrowy, trochę brudny, ale najgorsze jeszcze przed nim. Stwórzmy prawdziwe błoto, zalejmy go wodą i oczywiście potem zakopmy. Mówiłem już wam, że bardzo podoba mi się ten dzisiejszy test. Nie byłbym sobą, gdybym jeszcze nie dodał czegoś od siebie, więc zróbmy totalne bajoro. Cały czas widać WT4 trzyma się dobrze, ale tym razem jest zdecydowanie brudniejszy, dlatego trzeba go opłukać. Jeżeli myślicie, że nie aktywuję do niecnych celów swojej wyobraźni, to się mocno myliliście. Wodę zastąpimy słodką, klejącą i kochającą nasze zęby kolą. Plus tego doświadczenia jest taki, że po teście możemy wypić dzban coli, ale to za chwilę. Urządzenie przygotowane, wszystkie złącza zakręcone na solidne śruby, więc nie pozostaje nic innego, jak tylko wrzucić go do środka. Telefon już znajduje się w pojemniku, wygląda raczej na szczęśliwego. Wszystko w najlepszym porządku, więc przejdźmy do kolejnego testu, a będzie to spotkanie z lodówką. Myślałem, co by tu zrobić hardkorowego, popatrzyłem na lodówkę i się uśmiechnąłem, wrzućmy WT4 do pojemnika z wodą i zamroźmy go zwyczajnie. Wydaje mi się, że kilka godzin w takich warunkach powinno dać mu w kość, co w sumie było moim celem. Po zamrożeniu niełatwo było rozłupać kostkę lodu, ale zanim się do niego dostałem, postanowiłem zadzwonić na swój numer. Telefon dzwoni, a to świadczy dobrze. Po kilku chwilach udało mi się młotkiem do niego dostać i co najważniejsze, działa. Niestety rano był problem z dotykiem, a pod baterią była woda. Postanowiłem rozkręcić urządzenie i wrzucić go do ryżu, co podziałało i teraz telefunken działa po staremu. Oczywiście test lodówki jest ponad deklaracjami producenta, więc nie radzę robić tego w domu, a jeżeli to na własną odpowiedzialność. Na koniec oczywiście test samochodu. Jak widzicie, jest to bardzo solidny i twardy rywal. Nie jest mi go łatwo zrównać z ziemią, dlatego postanowiłem zatrudnić do tego wyzwania samochód, którym go rozjadę. I zobaczymy, co się wydarzy. Obawiałem się dosyć mocno tej konfrontacji, ale co ciekawe, WT4 przeszedł ten test na piątkę. Ekran pod wpływem nacisku nie pękł, mimo że ustawiłem go ekranem do opony. Taki test na 10 milionów wyświetleń chyba był dla Was ciekawy. Mnie odporność tej cegły zdziwiła, ale nie obyło się bez komplikacji. Dajcie znać, czy chcecie, abym powtórzył to wyzwanie z innym telefonem, ale to na już inny okrągły jubileusz. Tymczasem zapraszam Was standardowo na moje social media i do zobaczyska.